Dobry wieczór. Dzisiaj chciałbym się zająć tematem, jak Bóg patrzy na ludzi, którzy są Jego własnością i na ludzi, którzy nie są Jego własnością. Czyli w jaki sposób Bóg rozróżnia te dwie grupy. W jaki sposób dla Boga te grupy się różnią. A jest to dosyć ważny temat i dlatego przeczytajmy drugi list do Koryntian, rozdział 6, od 14 wiersza. Nie wprzęgajcie się w nierówne jarzmo z niewierzącymi. Cóż bowiem wspólnego ma sprawiedliwość z niesprawiedliwością? Albo jaka jest wspólnota między światłem a ciemnością? Albo jaka zgoda Chrystusa z Belialem? Albo co za dział wierzącego z niewierzącym? A co za porozumienie między świątynią Boga a bożkami? Wy bowiem jesteście świątynią Boga żywego. Tak jak mówi Bóg, będę w nich mieszkał i będę się przechadzał w nich i będę ich Bogiem, a oni będą moim ludem. Dlatego wyjdźcie spośród nich i odłączcie się, mówi Pan, i nieczystego nie dotykajcie, a ja was przyjmę i będę wam ojcem, a wy będziecie mi synami i córkami, mówi Pan Wszechmogący. Mając więc te obietnice, najmilsi, oczyśćmy się z wszelkiego brudu ciała i ducha, dopełniając uświęcenia w bojaźni Bożej. Widzimy, że jest tutaj zarysowana bardzo wyraźna linia rozróżniająca dwie grupy. Jedna z tych grup to są ludzie zbawieni raz na zawsze z łaski przez to, że przychodzisz do Pana Jezusa i uwierzysz w Pana Jezusa, będziesz zbawiony i stajesz się w tym momencie dzieckiem Bożym. W tym momencie stajesz się odrodzonym z Ducha Bożego człowiekiem. Nie jesteś już starym stworzeniem, tylko nowym stworzeniem w Chrystusie. I jest to całkowicie coś innego niż to, co reprezentowałeś przedtem sobą, gdy jeszcze nie znałeś Chrystusa, gdy jeszcze nie wierzyłeś w Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego każdy, kto nie jest narodzony na nowo, każdy, kto nie uwierzył w Pana Jezusa Chrystusa, jak najszybciej powinien dążyć do tego, żeby uregulować swój stosunek z Bogiem, aby stać się częścią Bożego dziedzictwa, Bożego Królestwa, stać się częścią Bożego planu dla zbawionych. I 14 wiersz. Nie wprzęgajcie się w nierówne jarzmo z niewierzącymi.
Tutaj jest bezpośrednie odniesienie do fragmentu Starego Testamentu z 5 Mojżeszowej, 22 rozdział, 10 wiersz. Wołu z osłem ku oraniu nie sprzęgaj. Albo nowsze tłumaczenie, nie będziesz wprzęgał do orki razem wołu i osła. Osioł to było zwierzę nieczyste, wół było to zwierzę czyste. To jest pierwsza różnica. Nie można połączyć wierzącego z niewierzącym, tak żeby razem mogli wspólnie realizować pewne cele. Gdy idzie dwóch razem, jakże dojdą, jeśli się nie dogadają co do celu, co do tempa, co do jakości tego, w jaki sposób będą do celu podążać. Mało tego, w przypadku wierzącego i niewierzącego oni idą w zupełnie dwóch różnych kierunkach. Wierzący idzie do nieba. Wierzący jest już częścią nieba, jest obywatelem niebios. Z kolei niewierzący jest częścią innego zupełnie świata, ciemności. On idzie na wieczną zagładę do jeziora ognia, gdzie ci, którzy tam się znajdą, będą na wieki wieków dręczeni dniem i nocą w ogniu i siarce. Jest to przerażająca przyszłość. Jest to rzecz, która całkowicie zmienia optykę, jeżeli o tym pomyślimy. Dlatego jeżeli jesteś niepojednany z Bogiem, a masz w swojej okolicy kogoś, kto wierzy, staraj się stać się częścią chrześcijańskiego świata. Staraj się uwierzyć w Pana Jezusa Chrystusa. Przyjdź do Pana Jezusa i uwierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony. Dowiedz się tyle, ile trzeba, żeby uwierzyć Jezusowi. A tego nie ma dużo. To jest to, co ja już tutaj powiedziałem. Uwierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony, ty i twój dom. I ta różnica między osłem a wołem, poza tym, że jedno zwierzę jest czyste, drugie jest nieczyste, jest też taka, że one zupełnie inaczej orają, zupełnie inaczej wykonują swoją pracę. Dlatego nie można ich razem zaprzęgać. I Paweł tutaj mówi o tym nierównym jarzmie z niewierzącymi. Z kolei jeśli jako wierzący wprzędziesz się w jedno jarzmo z Panem Jezusem Chrystusem, to Pan Jezus Chrystus, Mateusza 11 rozdział 29 wiersz, obiecał, że jeśli weźmiemy Jego jarzmo i będziemy się od Niego uczyć, że On jest cichy i pokornego serca, to znajdziemy odpocznienie duszom naszym, dlatego że Jego jarzmo jest łatwe, a brzemię Jego jest lekkie. Dokładnie brzmi to tak: weźcie jarzmo moje, a uczcie się ode mnie.
że jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie odpocznienie duszom waszym, bo jarzmo moje jest łatwe i brzemię moje jest lekkie. Taka jest prawda. Brzemię Pana Jezusa jest łatwe i lekkie i jarzmo Pana Jezusa jest łatwe. Jeżeli ktoś ci mówi, że masz jakieś wykonywać rzeczy, które nie są łatwe i które nie są lekkie, to albo jesteś osobą jeszcze nienarodzoną na nowo i faktycznie najprostsza chrześcijańska pobożność jest dla ciebie ciężarem nie do uniesienia, albo jeśli jesteś już narodzony na nowo, oznacza to, że dostałeś się prawdopodobnie pod wpływy ludzi, którzy chcą cię podbić w niewolę. Dlatego, że Pana Jezusa jarzmo jest łatwe i brzemię jest lekkie, ponad wszelką wątpliwość. Nie ma żadnej możliwości, żeby chrześcijanin niósł ciężkie brzemię i żeby on był związany z ciężkim jarzmem, trudnym jarzmem. Następna myśl, jaką tutaj mamy, to jest taka, że cóż bowiem wspólnego ma sprawiedliwość z niesprawiedliwością? Cóż ma wspólnego sprawiedliwość z niesprawiedliwością? Rzeczy są albo sprawiedliwe, albo niesprawiedliwe. I chrześcijanin dąży do sprawiedliwości. Z kolei ludzie, którzy nie znają sprawiedliwości naszej, którą jest Chrystus, nie są w stanie realizować sprawiedliwości i żyją w niesprawiedliwości. Ich wszystkie działania są niesprawiedliwe, a z kolei chrześcijanina wszystkie działania są sprawiedliwe, jeśli są ukryte w Chrystusie albo są powiązane z tym, jaki charakter Chrystus ma. Albo jaka jest wspólnota między światłem a ciemnością. Dokładnie, jeżeli gdzieś się rozświetli światłość, ciemność nie jest w stanie się uchować w tym miejscu. Albo jaka zgoda Chrystusa z Belialem? Belial znaczy nieużyteczny i Chrystus z kolei to jest ten, który za nas umarł na krzyżu Golgoty i jego doskonała ofiara ma pełne znaczenie dla nas, jest w pełni wartościowa. Z kolei Belial to jest całkowicie bezużyteczny autorytet, nie można na nim niczego zbudować. Albo co za dział wierzącego z niewierzącym, czyli to, o czym już mówiliśmy, nie ma żadnych związków między wierzącym a niewierzącym, więc nie próbujmy takich związków sztucznie budować, nie próbujmy takich związków sztucznie doszukiwać się. Jest to ze szkodą zarówno dla wierzącego, jak i dla niewierzącego. Niewierzący będzie przerażony, że wierzący chce płacić wszystkie podatki, gdy będą razem prowadzić biznes.
Niewierzący będzie przerażony, że wierzący nie chce zamazywać daty ważności pisakiem. Niewierzący będzie przerażony, gdy jego wierzący wspólnik będzie mówił prawdę klientom, albo że będzie dawał najlepsze części w czasie naprawy, albo że będzie dawał to, co jest właściwe i słuszne, bo niewierzący będzie raczej doszukiwał się niesprawiedliwego traktowania klientów, będzie starał się oszukiwać i doszukiwać się pozoru tylko takiego właściwego obsługiwania klientów. Wszystkie rzeczy nie są takie same, więc ty jako niewierzący, jeśli jesteś jeszcze niepojednany z Panem Jezusem, musisz albo uwierzyć w Pana Jezusa Chrystusa, albo strzeż się współpracy z chrześcijanami. Tak, powiem przewrotnie, dlatego że będziesz się źle czuł w ich towarzystwie, jeśli twoim celem nie jest koniec końców uwierzenie Panu Jezusowi Chrystusowi. I tutaj jest to oczywiście w drugą stronę także bardzo niebezpieczne. Jeśli wierzący wiąże się z niewierzącym, to w tym momencie nie chodzi o to, że on będzie zanieczyszczony, bo to owszem stanie się, ale nie to jest najważniejsze. Kluczową rzeczą jest to, że po prostu takie działanie nie przynosi efektów. Zabiera energię wierzącemu, który mógłby ją przeznaczyć na cele, które Bóg mu wyznaczył. I oczywiście te związki dotyczą nie tylko biznesu, dotyczą też zakładania rodziny, dotyczą też tego, żeby nie brać za męża lub żonę osoby niewierzącej. To są rzeczy bardzo ważne, żebyśmy o nich nie zapominali. Oczywiście te polecenia nie pozwalają nam rozwiązywać małżeństw. Jeżeli już jest zawarte jakieś małżeństwo, jedna osoba jest wierząca, druga jest niewierząca, a niewierzący chce pozostać w tym związku, to wierzący nie może dążyć do rozwodu, ale jeżeli niewierzący chce odejść, to wierzący nie jest niewolniczo związany i powinien takiej osobie pozwolić odejść. Jakie jest porozumienie między świątynią Boga a bożkami? Dokładnie, wierzący ma Boga za swój cel. Niewierzący jest zainteresowany swoją pracą, swoim sukcesem, w różnych sferach chce się rozwijać, w różnych takich lub innych zdolnościach. I to są różnego rodzaju bożki współczesne, bo bożki to nie jest tylko jakaś wyrzeźbiona figurka, ale bożkiem może być jakaś na przykład rzecz typu dom, jacht, samochód dobry, może być też inwestycja jakaś lub inwestycje. Ludzie mają różne bożki w tym świecie.
Może być nawet wiedza takim bożkiem. Wy bowiem jesteście świątynią Boga żywego. Tak jak mówi Bóg, będę w nich mieszkał i będę się przechadzał w nich i będę ich Bogiem, a oni będą moim ludem. Jest tu wyraźnie powiedziane, że chrześcijanie są świątynią Boga, w której On chce mieć swobodny dostęp do wszystkiego i chce w całkowity sposób mieć to według swojego zamysłu ułożone. Nie można zatem tutaj doszukiwać się podstaw do odseparowania od innych wierzących, bo wszyscy wierzący na świecie są świątynią Bożą. Każdy, kto uwierzył w Pana Jezusa Chrystusa, jest częścią tej Bożej świątyni i Bóg chce ich mieć razem, zgromadzonych razem, bo Pan Jezus po to oddał swoje życie, aby w jedno zgromadzić dzieci Boże. Więc ta separacja jest od niewierzących, wierzący z niewierzącym. Natomiast jeżeli jest choćby najsłabszy baranek w trzodzie Pana Jezusa Chrystusa, to on ma takie samo miejsce w tej świątyni, jak najbardziej wyedukowany, najbardziej oddany brat lub siostra, najbardziej uduchowiony członek ciała Chrystusa. I dlatego wyjdźcie spośród nich. Jest to wezwanie do wyjścia spośród tych niewiernych, niewierzących, tych, którzy są związani z Belialem, tych, którzy są ciemnością. I odłączcie się, mówi Pan, i nieczystego się nie dotykajcie, a ja was przyjmę. I jest to wspaniała obietnica. Więc jeżeli jeszcze nie poznałeś Pana Jezusa Chrystusa, jeśli jeszcze jesteś ciemnością, jeśli jeszcze jesteś związany z Belialem, jeśli jeszcze jesteś niesprawiedliwy, to wołaj do Chrystusa. Przyjdź do Pana Jezusa, uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony. Możesz to zrobić jeszcze dzisiaj. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, możecie do mnie pisać. Czytaj Biblię. Skrytka pocztowa 31 63 500 Ostrzeszów. Możecie też wysłać SMS-a lub zadzwonić 739 089 088. Niech Bóg Wam błogosławi. Dziękuję.